<clears throat> Czyli mamy funkcję trzeciego stopnia, wielomian trzeciego stopnia.
Mhm.
Wiemy o nim, że w tym przedziale funkcja jest malejąca, czyli w tym przedziale pochodna tej funkcji będzie mniejsza <clears throat> od zera.
Mhm.
I druga informacja, którą mamy, że dla x równego minus 1 funkcja ma maksimum i to maksimum, czyli wartość funkcji w punkcie minus 1 wynosi 2. No dobra, i mamy wyznaczyć po prostu, mamy rozpoznać tę funkcję, mamy wyznaczyć jej współczynniki.
Najpierw pewnie pochodną sobie policzymy.
No i oczywiście pierwszy odruch to jest po prostu policzenie pochodnej, co jest banalne. Tutaj to jest po prostu 3x kwadrat plus 2ax plus b.
Mhm.
Dobra.
No dobra. No to jakiś układ równań pewnie nam z tego wyjdzie. Czyli, że ta pochodna ma być mniejsza od zera.
No na pewno. I wiemy, że dla x, znaczy pierwsze równanie tutaj to wynika po prostu z tego prostego warunku, że dla x równego minus 1 funkcja ma być równa 2.
Mhm.
Czyli minus 1 do trzeciej dodać a razy minus 1 kwadrat.
Ale moment, to ta funkcja ma taką wartość. A nie, okej.
No jest powiedziane, że <clears throat> dla x równego minus 1 funkcja ma jakieś maksimum i to maksimum jest równe 2.
Tak.
To oznacza, że ta oryginalna funkcja, ten wielomian trzeciego stopnia, jak podstawisz minus 1, powinien się równać 2. Oraz oznacza,
Jak podstawimy pod pochodną, to ma się równać 0.
a jak się podstawi pod pochodną, to będzie 0. Tak. Drugie równanie będzie takie, że podstawiasz pod pochodną, czyli pod to, czyli podstawiasz 3 razy minus 1 do kwadratu, dodać 2a razy minus 1 i dodać b równa się 0. Czyli my szukamy trzech parametrów a, b, c i już mamy dwa równania. Czyli trochę za mało, żeby było fajnie.
No jeszcze jedno by się przydało.
Ale jeszcze mamy, że co z tym, że jest mniejsze od zera?
No jeszcze wiemy, że w tym przedziale ona jest malejąca i jest mniejsza od 0. No, słuchajcie, tak naprawdę to jest taka sugestia. Zobaczcie. W punkcie x równe minus 1 jest jakieś maksimum i pochodna w tym punkcie jest równa 0. Tak? A to jest początek tego przedziału.
No właśnie, skoro, że to jest maksimum.
To jest taka bardzo wyraźna sugestia, że dla 2 też pochodna jest równa 0. Tak?
Ale dlaczego w sumie?
No bo jeżeli ktoś mówi, że funkcja dokładnie w tym przedziale, że ten przedział jest przedziałem, w którym ta funkcja jest malejąca.
Ale nie możemy chyba tego założyć. Ale no nie możemy chyba założyć, że w trzech też nie jest malejąca. To jest takie chyba trochę nadużycie.
No ja mam wrażenie, że dokładnie tego od nas oczekują, żebyśmy tak założyli. Bo jak tego nie założysz, to nie policzysz tego trzeciego parametru.
Czyli zakładamy, że 2 jest minimum, tak?
Dokładnie, zakładamy, no, czy to jest minimum?
No musi być minimum.
Malejąca, potem rosnąca, tak.
Nic innego w takim razie to nie może być.
Tak, znaczy tak naprawdę z tego moim zdaniem powinniśmy zapisać trzecie równanie,
I w sumie czwarte też. A nie, czwarte nam nie.
które brzmi w ten sposób, że pochodna w tym punkcie, pochodna od punktu 2 też ma być 0. Tak? Czyli piszemy sobie, że 3 razy 2 do kwadratu, dodać 2a razy 2, dodać b też ma być równe 0. No i teraz mamy układ trzech równań z trzema niewiadomymi, które już jesteśmy w stanie <clears throat> szybko i sprawnie policzyć. Tym bardziej, że w drugim, trzecim równaniu nie ma c. Więc moja sugestia jest taka, żeby od równania numer 2 odjąć równanie numer 3 i od razu dostaniemy wynik na parametr a. No zobaczcie, że w równaniu drugim jest plus b, w trzecim jest plus b. Więc tak, tu mamy minus 2a.
Właściwie możemy je sobie przyrównać po prostu. Drugie z trzecim, no bo oba równają się 0, czyli równają się sobie lewa strona.
No tak, to jest to samo, dodawanie stronami, przyrównanie. Więc ja zrobiłem tak, że postanowiłem odjąć od drugiego równania trzecie, więc już konsekwentnie mam minus 2a, a tu mam plus 4a. Minus 2a, minus 4a, to mam tak naprawdę minus 6a. Tu mam minus 3, a tu mam 12. Tak? Minus 3, minus 12 to jest chyba minus 15. I b minus b daje nam 0, co oznacza, że a powinno się równać 15 minus 15 szóstych. Czyli powinno się równać.
Moment.
Minus 2 i 3 szóste, czyli minus 2 i 1 druga, tak? Minus 2,5 po prostu. Tak mi wyszło przy A. Tak?
Mi wyszło 3 drugie.
No właśnie też, bo jakby mamy minus 6a, a po drugiej stronie do 6 dodamy 3, wyjdzie nam 9.
No.
I będziemy mieli, że a to jest 9 przez minus 6. No bo
W drugim równaniu jest, mówisz teraz o wyrazach wolnych. W drugim równaniu jest 3,
6 plus 4a plus b, tak?
a w trzecim równaniu jest 3 razy 4, czyli 12.
Dobra, to może inaczej.
Tylko dajmiemy jedno drugie.
Ja sobie to dodałam, znaczy...
No, to 3 minus 3 i minus 12 to jest minus 15.
No dobra, to może inaczej.
No.
Ja to sobie zrównałam, tak, że to równa się temu i wyszło mi, tylko tego skreślenia nie ma. Minus 3 minus 2a plus b równa się 6 plus 4a plus b.
Mhm.
No to jest to samo, tylko inaczej, tak? I teraz minus 2,
Ale skąd to 6 masz?
no 6,
Ja się
no bo ono było w tym trzecim. No w trzecim nam wyszło równanie 6 plus 4a plus b.
no ale tu jest kwadrat przecież.
Gdzie kwadrat? Moment. Trzeci? To zgubiłam ten kwadrat zupełnie.
No wzór na pochodną, proszę Państwa,
Mhm.
Ja miałem ten kwadrat, ja miałem.
to jest 3x kwadrat plus 2ax plus b, no bo wyciągasz, a nie, pochodna z tego to jest 3x kwadrat.
Tak, to zgubiłam ten kwadrat w ogóle w obliczeniach.
Pochodna zmniejszasz o 1, przeliczamy pochodne.
Mhm. Tak. Czyli pomyliłam się, ale to moment, teraz muszę wszystko od nowa zrobić.
Mhm.
Bo to się zgadza.
A, dobra.
A w drugim jest... 3. No dobra, to jeszcze raz.
Mhm.
To ja o tym minusie zapomniałem.
No dobra, i teraz cofając się do drugiego równania, mamy minus 3 minus 2a plus b równa się 0. Za a sobie podstawimy to, czyli b równa się 3 plus 2 razy a, czyli a to jest minus 15 szóstych. Minus 15 szóstych, czyli b to jest 3, dodać dwójka z szóstką to jest trójka, 15 trzecich to jest po prostu minus 5, czyli wyszło mi, że b to jest minus 2.
A minus 2,5, b minus 2. O, przepraszam, nie było widać na ekranie, tak, no dobrze, b wyszło minus 2. To jest to, o czym przed chwilą opowiadałem. I co? I teraz nam pozostało tylko c do policzenia, a c jest ukryte w pierwszym równaniu. Czyli z pierwszego równania, gdybym teraz chciał c wyznaczyć, to piszę, że to jest 2. I teraz tak, tu jest, nie będzie tego widać, to trzeba zwiększyć.
Może pan na sekundę pokazać te trzy równania, z których wyszliśmy, bo ja nie wiem, czy ja popełniłam gdzieś błąd.
No, proszę bardzo, pierwsze równanie. Pierwsze równanie to jest oryginalna funkcja.
Tak.
Powiedzieli, że to maksimum jest równe 2 w punkcie x równe minus 1. No to minus 1 do trzeciej, dodać a razy minus 1 do kwadratu, dodać b razy minus 1, dodać c równa się 2. Tak?
Tak, to mam tak samo.
Super. Następne dwa równania to już są równania na pochodnych. Tak? 3 minus 1 do kwadratu, 2 minus 1, b równa się 0. I pochodna dla x równego 2, dla końca przedziału, tego przedziału tu. Tu jest pierwsza pochodna przyrównana do zera,
Tak, tylko jakby ja chcę same te wartości.
tu jest też pochodna przyrównana do zera. I tu jest co? 3 razy 2 do kwadratu, dodać 2 razy 2, dodać b.
No to mam to samo i teraz 12 plus 4.
I teraz wyliczam c. C to się równa 2 minus cała reszta, która jest tutaj. Czyli 2 minus minus 1 to jest 2 plus 1.
A ile nam wyszło A?
2 minus a, a wyszło 2, minus 2,5.
I znowu mi wyszło inaczej.
I minus b.
Mam to samo i znowu mi wyszło inaczej. I znowu mi wyszło w sumie to samo. Jak poprawiłam nawet ten kwadrat. Bo jakby mamy, że drugie, jak to wszystko sobie tam zsumujemy, wyszło mi minus 9 szóstych.
A ile ci wyszło?
Że to jest A.
Czyli minus 3. Nie, minus 3 drugie.
Tak. No i teraz, bo jakby, bo teraz to drugie i to trzecie, jak już to sobie wszystko to sobie wyliczymy, tak?
Może ci dobrze wyszło, no. Może ja gdzieś wyrobiłem błąd. Aha.
Bo na razie to rozpisaliśmy, to wyjdzie 3 minus 2a plus b i 12 plus 4a plus b. Przyrównujemy to. Przenosimy sobie a. Wyjdzie nam 6a równa się 3 minus 12, to jest minus 9. Nie wiem, czy to ja ciągle robię błąd, czy po prostu tu gdzieś w obliczeniu.
Tu mamy 4a na pewno.
Mhm.
Tu mamy minus 2a.
Mhm.
Minus 2a, minus 4a, minus 6a.
Czyli mamy 3 minus 2a plus b, prawda?
Tak. Tu jest plus 3, minus 12, plus 3, minus 12. Jasne, tu jest błąd. Tu powinno być plus 3 minus 12, to jest minus 9.
I teraz przenosimy i nam zostaje minus 9 szóstych.
I teraz będzie tak, i teraz będzie tak jak mówisz.
Mhm.
Czyli tu będzie, nie, tu było dobrze, tu będzie 6, tu będzie 9, czyli będzie 3 drugie. Minus 3 drugie.
Minus 1,5.
Minus 1,5, dobrze. Ok. Czyli tu jest 3 drugie. Dwójki się skracają, czyli jest 3 minus 3, to co, b wychodzi 0?
Moment, moment. No, tak. A nie.
To jest minus 3, minus 3 minus 2.
Tak. Chociaż? Nie, to B wychodzi minus 6 chyba.
B to jest 3 plus 2 razy minus 3 drugie.
Chyba 6 wyjdzie.
Ile wam wyszło B? Bo mi wychodzi 0 w tej sytuacji.
No mi wychodzi, już mówię, minus 6. Jak podstawimy sobie pod to drugie, mamy 3 minus 2a plus b, to równanko.
Mhm.
I teraz b sobie zostawiamy 3 minus 2a, a a jest ujemne, czyli 3 plus 3 plus 2 razy 1,5, czyli 6, przenosimy minus 6.
Boże, bo tu jest plus przecież. Tu jest plus, tu jest plus, czyli tu jest minus 3, minus 6, tak?
Mhm.
Minus 6. Dobra, w porządku. Dobrze, to już uzyskaliśmy zgodność.
I jeszcze C.
Ja zgubiłem ten minus, który... Znaczy, tu był plus i ja niepotrzebnie napisałem minus, tak? Tu zrobiłem błąd, a tu jest plus. Dobrze. I teraz tak, C na końcu to jest <clears throat> 2 plus 1 minus A minus B, czyli to jest 3 plus 3 drugie i minus B, czyli plus 6. Czyli to 9 i 3 drugie wychodzi C.
Minus 1,5 wyjdzie. Chyba. Bo mamy 3 plus 3 plus 1,5 minus 6. 3 minus 6 minus 3 plus 1,5 minus 1,5.
Bo mamy, ja to sobie wcześniej rozłożyłam równanko, mi wyszło, że a minus b plus c to 3.
C to jest 2, C to jest 2 minus ta jedynka, nie plus. Nie, nie, zaraz, tu jest minus, ale do trzeciej potęgi, czyli to jest plus, dobrze. Potem plus a, czyli minus a i minus b, czyli plus b. Czyli to jest 3 plus 3 drugie
Minus 6.
minus 6, czyli mamy minus 1,5, tak, masz rację, minus 3 drugie.
Minus 1,5.
No dobra. Czyli ostatecznie, to trzeba uważać przy tych obliczeniach. Czyli ostatecznie mamy x do trzeciej, x do trzeciej, potem mamy ax kwadrat, a a nam wyszło minus 3, 1,5, minus 3 drugie x kwadrat, b nam wyszło minus 6, czyli minus 6x i na końcu wyraz wolny minus 3 drugie.
Minus 1,5.
I to jest poprawny wynik.
Mhm.
Super.
Dlatego ja sobie zawsze od